Cześć, jestem Ania i w dzisiejszym To ja go tnę moim gościem jest Bartek. Cześć Bartek.
Cześć.
E, I będziemy gadali dzisiaj o tym, że mistrz gry i gracze tworzą jedną drużynę. Może tak na początek, Bartku, powiedz nam coś o sobie.
Cześć, podobnie jak Michał, przyjechałem z Torunia. I podobnie jak on, organizuję czy też aktywizuję scenę er pe gową w Toruniu. Jestem aktywnym mistrzem gry w ramach hiper-er pe gów. Spory kawałek czasu zajmowałem się organizacją bloku R P G na Coperniconie. Długo gram, długo prowadzę, czasami się lubię udzielać i mówić o er pe gach publicznie.
Skąd się wziął pomysł na konwenty er pe gowe?
Konwenty er pe gowe w moim wykonaniu to była taka zupełnie spontaniczna decyzja, to znaczy po bardzo długiej przerwie wróciłem, wróciłem jakoś tak to zupełnie z przypadku do erpegowania. Jak wróciłem do erpegowania, to poszedłem na konwent. Jak poszedłem na konwent, to najpierw zupełnie z przypadku zająłem się, zająłem się blokiem dziecię, dziecięcym na Coperniconie, bo jako jedyny miałem w tym momencie twarde kwalifikacje, posiadałem dziecko. I jak zrobiłem, zrobiłem konwent, jak zrobiłem blok dziecięcy, to jakoś tak zupełnie naturalnie wszedłem do bloku R P G. Tak, tak zupełnie jakoś tak z przypadku wyszło. No jak wyszło, to włożyłem w to całe serce, bo R P G to moja pasja. No i tak to się toczy od paru lat.
Masz swój ulubiony system?
E, tak, R F Downa.
Skąd taki system? Gdzie go znalazłeś?
E, no, znalazłem go, słuchaj, w księgarni, poszedłem, <laughs> kupiłem. E, I jak go kupiłem, to, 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 to bardzo długo zagrywałem się ze swoim kuzynem w niego na, na wakacjach i, i tak od wtedy został w moim sercu i dlatego go długie lata prowadzę. Moi gracze go uwielbiają, więc to jest naj, najczęstszy system u nas na stole.
Wróćmy do głównego tematu. W R P G gramy wszyscy do jednej bramki, tak?
Tak, zgadza się. No to jest to, przeważnie panuje taka opinia, że, że jest zupełnie inaczej. Natomiast y, ja jestem zwolennikiem, że i mistrz gry, i gracze tworzą jedność, jeden zespół, w którym każdy ma swoją rolę do odegrania. Oczywiście rola mistrza gry jest taka, że on jest bardziej jakby, używając porównania piłkarskiego, trenerem, a gracze są jego piłkarzami, ponieważ inne są nieco inne zadania mistrza gry podczas sesji niż graczy. Natomiast wszyscy razem, jako, jako jedna drużyna, jeden organizm, dążymy do tego, żeby, żeby wyszła jak najwspanialsza sesja.
Bo słyszymy o tym, że mistrz gry ma władzę, ma kontrolę. To jest równoznaczne z tym, że jest stawiany wyżej od graczy?
Nie, nie może być stawiany. Znaczy panuje takie błędne przekonanie, które uważam, że jest bardzo w ogóle krzywdzące dla wszystkich, ponieważ Panuje takie przekonanie, że mistrz gry jest Bogiem, nie? Jego prawda jest ostateczna, jego rozstrzygnięcia są ostateczne i tak naprawdę to, co on powie, to jest, a w ogóle to jest w kontrze wobec graczy.
Mhm.
Tak nie jest, no bo ja, mistrz gry jest tak samo jak gracze, przychodzi po to, żeby zagra- zagrać świetną sesję. No bo jak gracze się cieszą, to mistrz gry się cieszy, no bo on ma satysfakcję ze stworzonego dzieła. No jak przychodzą, przychodzą gracze i ty im fundujesz historię, która im się nie podoba, no to sorry, co byś nie powiedział, co byś nie wymyślił, zrobiłeś źle. No i masz tych ludzi, żyjesz z nimi, e, razem dzielicie mnóstwo czasu, bo granie wspólnie w R P G to jest spędzanie ze sobą mnóstwa ilości czasu, więc no nie możesz stawiać się nad nimi, bo jak nie ma graczy, to nie ma i mistrza gry, nie?
Mhm. Czyli mówisz, że satysfakcja mistrza gry jest od tego, jak sesja się uda, jak gracze się cieszą. Co w momencie, jeśli mistrz gry prowadzi bardziej immersyjnie, a gracze wolą prowadzenie bardziej mechaniczne? Czy mistrz gry powinien się trochę zmusić do tego mechanicznego prowadzenia tylko i wyłącznie dla satysfakcji graczy?
No to jest trudna sprawa. Natomiast generalnie rzecz ujmując, jeżeli masz graczy, którzy nie radzą sobie z tym, co im prowadzisz, bo prowadzisz im coś innego niż oni chcieliby grać, czyli ty faktycznie chciałbyś prowadzić im tego wampira o rozterkach moralnych, trudnych wyborach i, e, i powiedzmy o jakichś takich dramatycznych scenach w takim rozumieniu, że to są jakieś nawet melodramatyczne sceny, a oni by chcieli rzucać ciężarówkami, no to masz niestety dwa rozwiązania.
Mhm.
Albo pozwolisz im, pozwolisz im rzucać ciężarówkami i będziesz to przeplatał, przeplatał, przeplatał jakimiś scenami, które ty chcesz osiągnąć. W ten sposób i ty jesteś szczęśliwy i oni są szczęśliwi, tak? Albo postawisz na, na swoje i, i wymienisz graczy. No, no bo nie ma innej metody. Nie może być tak, że spotykamy się przy stole i cztery osoby się męczą przez cztery godziny, żeby jedna miała satysfakcję. Nie? No to ktoś wreszcie stwierdzi, że może lepiej poglądać serial, bo lepiej, przy, lepiej pójść sobie do kina, niż się męczyć przy sesji. A to nie o to chodzi. Wszyscy mają mieć fun. Po prostu.
To może prowadzić do konfliktu gracze kontra mistrz gry, ale zdarzają się także konflikty gracze przeciwko graczom. Co wtedy?
To jest bardzo trudna sytuacja. Tak er pe gowo to jest konflikt taki wewnątrz drużyny personalny, jest najtrudniejszą, jest najtrudniejszą sytuacją, ponieważ tak naprawdę wewnątrz gry R P G nie da się go wyprostować. Jeżeli dwoje ludzi rzuca się na siebie na sesji, tak na przykład ich postacie zdradzają się wzajemnie, to uważajcie, to z mojego doświadczenia wynika, że po prostu ten ich konflikt przeniesie się na życie realne. A jeżeli jesteśmy przyjaciółmi i my wywołujemy sobie w R P G u konflikt, który przenosimy na życie realne, to jest sytuacja, która jest bardzo, bardzo niedobra, bo nam się rozlecą takie towarzyskie, przyjacielskie więzi, a to jest w ogóle fatalne, a to jest jedna z najfajniejszych rzeczy w R P G-ach, że grając razem tworzymy takie więzi przyjaźni, nie?
Mhm.
I takimi konfliktami to rozrywamy, ja tego bardzo nie lubię. Ja w ogóle bardzo staram się unikać takich sytuacji, to znaczy ja jako mistrz gry mam jeden prosty patent. Jak zaczynam grać z ludźmi, mówię, że absolutnie nie toleruję grania przeciwko sobie w jakikolwiek sposób. Jest to u mnie tematem zabronionym, do tego stopnia, że jeżeli gracze z tym, z tym kombinują, to ja przerywam, przerywam kawałek sesji i mówię, że ja się absolutnie na to nie zgadzam i że mają to rozwiązać w jakikolwiek inny sposób, który nie prowadzi do konfliktu między ich postaciami. Ja wiem, że panuje taka opinia, że powinno się oderwać gracza od postaci, ale ja jako mistrz gry się z tym po prostu zwyczajnie nie zgadzam.
Właśnie, bo panuje taka opinia i wiele ludzi ją wyznaje i przypisuje, że to jest ich zdanie, że um, gracz a postać to są dwie różne sprawy. Mamy swoje relacje, mamy swoje problemy, przychodzimy na sesję, jesteśmy tylko postacią. Czy sądzisz, że to jest w ogóle możliwe?
Ale ja spróbuję Ci oddać kont- kontrprzykładem. Wyobraźmy sobie, że jestem złodziejem, nie? I ty, a ty grasz, ty grasz czarodziejem. I ja Ci buchnę z sakiewki pięćset sztuk złota, bo, bo tak naprawdę chciałem kupić sobie magiczny sztylet. Jeszcze podsypię cię Straży Miejskiej, że w związku z tym, że to te włamania, które dokonałem ja, to zrobiłaś ty i wsadzimy cię do więzienia. No i okej, to jest, wiesz, jesteśmy obydwoje doświadczonymi graczami i wiesz, i okej, zostawiamy sesję za sobą, nie? I przychodzi sytuacja, w której ja w życiu realnym jako Bartek przychodzę i słuchaj, wiesz, bo mam taką real, realny problem, chciałbym odpożyczyć od ciebie tysiąc złotych, bo potrzebuję do, do, do dziesiątego, nie? To teraz ja, gdybym był, ja bym się zastanowił, skoro on mnie wystawił w grze, to czemu nie miałem mnie wystawić w życiu, nie?
Mhm.
Niby powinniśmy się od tego oderwać, natomiast R P G to są emocje. Gracz jest, gracz jest związany emocjonalnie z postacią, więc krzywda wyrządzona postaci, jakkolwiek wydaje się to irracjonalne, jest też trochę krzywdą wyrządzoną, e, wyrządzoną graczowi. Oczywiście, no wiadomo, jak zabije cię goblin na sesji, no to wiesz, no gra z tobą wygrała, koniec, no prosta sprawa, nie? Nikt nie oszukiwał, tak się to kości potoczyły, sami się władowaliśmy w jakiś problem. Jest, jest zupełnie czymś innym niż ktoś, wiesz, kto jest twoim kumplem, twoim przyjacielem, komu zawierzasz życie swojej postaci.
no wykręca ci numer, nie? To
A nie dajemy życia swojej postaci w ręce też mistrza gry, co jeśli on nam po prostu zabije postać? To też, to też idąc tym torem, nie powinniśmy mu w życiu zbytnio tam ufać, możemy mieć tam jakieś wątpliwości, bo nie wiem, nasza postać popełniła jakiś błąd, wychodzisz z domu i nagle armia na ciebie czeka i cię zabija.
no, zdarzają się takie sytuacje, oczywiście, natomiast e, każdy mistrz gry popełnia w życiu błędy. No, bo mistrzowania gry się uczy całe życie i niestety są takie etapy, przez które trzeba przejść, między innymi takie, że właśnie jak wychodzisz z domu, a mistrzowi gry się to nie podobało, to czeka cię, na ciebie armia zombie. Pocieszające jest to, że z tego się wyrasta. Ja z tego wyrosłem. Także e, trzeba po prostu wierzyć, że mistrz gry z tego wyrośnie, albo powiedzieć mu wprost, hej, to jest, to jest nieuczciwe, tak? Tak nie powinno się dziać, to przeczy wszelkiej jakiejś, przede wszystkim logice, tak? Wewnętrznie wbudowanej logice świata i pewnie konwencji gry, nie? Bo wiecie, no, postać ginie, no bo taka jest konwencja, no jak grasz, grasz, grasz western w Deadlandsy, nie?
Mhm.
To, to jak wychodzisz naprzeciwko e, szefa gangu, nie wiem, morderców i toczycie ze sobą finałowy pojedynek na sesji, no to sorry, może się zdarzyć tak, że umrzesz. No, no bo to jest taka, to jest taka powieść, to jest takie ryzyko, to jest taka konwencja. Natomiast no, jak znam mistrzów gry, to raczej oni nie, nie dążą do tego, żeby celowo zabić postać, no bo jak zabijasz graczowi postać, to on znowu się jakby z tego przywiązania emocjonalnego wynurza i jakby jemu się chce mieć grać, bo włożył jakiś tam wysiłek w postać, a ty mu ją tak zabijasz, bo miałeś taki humor, no to on mówi mech, nie?
Mhm. Zdarzają się momenty, kiedy mistrz gry odrobinę oszukuje. Czy to w kościach, czy robi wszystko po to, żeby fabuła szła według jego liniowej, liniowego planu. Czy tak się powinno robić?
Ach, na pewno nie powinno się oszukiwać, by fa- fabuła toczyła się według linii, bo to niestety ma bardzo krótkie nogi, bo jak gracze dowiedzą się, że, że mistrz gry nagiął wszystko, żeby fabuła toczyła się według linii, to oni stwierdzą, że marnują czas. Bo to jest taka sesja, w której niezależnie od tego, co byś zrobił bądź nic nie zrobił, ona się potoczy według jednego, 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 jednego wyznaczonego rytmu. Więc zabija całą interaktywność tej historii, nie? Jak...
Czyli gracz nie ma w ogóle wpływu na to, co się dzieje.
No on nie jest... Tak, bo on wtedy nie jest graczem, tylko obserwatorem.
Mhm.
Jeżeli chodzi o oszukiwanie, by na przykład postaci nie zabić, to jest temat o wiele trudniejszy. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto tego tak nie zrobił.
Są dwie szkoły. Albo kości to wyrok, Albo kurczę, ale ta postać jest taka fajna, to jeszcze nie jest jej czas.
Ja zawsze stoję gdzieś po środku. Jeżeli gramy w gry, w których śmierć jest odwracalna i może powodować, że zagramy historię o tym, jak próbujemy kogoś wskrzesić, to pozwalam postaci, żeby zginęła. Jeżeli wynik na kościach decyduje o śmierci postaci, a można spalić jakiś punkt, jak w Warhammerze punkt przeznaczenia, czy wypalić edge'a jak w Shadowrunie, no to okej, masz zasób na karcie, wiesz, co masz z nim zrobić, taka gra. Natomiast jeśli śmierć jest faktycznie nieodwracalna i nie ma jak z tego wrócić, to zazwyczaj rozważam. To już zależy od gracza, z którym gram i tego, jak on czuje tą postać i czy jestem realnie w stanie ocenić, że uśmiercenie tej postaci powoduje, że on no, już przestanie grać. No, to są zazwyczaj takie dość trudne decyzje i nie mam tu żadnych twardych kryteriów, wobec których postępuję. Nie? No, chyba że na przykład to jest, nie wiem, ostatnia sesja kampanii, no to jasne, jak się trup ściele gęsto, no to wiadomo, to jest koniec, koniec ma być epicki, a co to za... więc no tak przyjmujemy.
Mhm. E, wiadomo, że mistrz gry zazwyczaj planuje, tworzy B N-ów i tak dalej. I trafia na gracza, który po prostu wpada w jakiś dziwny szał mordu i na przykład morduje jakiegoś ważnego B N-a. Tak, tak o, bo stwierdza, że takiego postać postanowiła. Czy można się w tym doszukiwać jakichś urazów z życia codziennego, jakichś frustracji, problemów w relacjach?
Tak, można, na przykład ten gracz mógł mieć zły dzień w pracy, albo w szkole, albo na uczelni, nie? I on, wiesz, przez osiem godzin dostawał po, w życiu po łbie i ma jakąś frustrację, którą próbuje wyładować i na przykład wyładowuje ją w ten sposób, że zabija jakiegoś fikcyjnego B N-a. Tak może być, natomiast najczęściej jest tak, że to, co proponujesz w swoim prowadzeniu, absolutnie nie odpowiada temu graczowi. On by chciał grać w coś innego i w ten sposób niejawny komunikuje, komunikuje to, że on by chciał grać w coś innego. Jak gracze przychodzą na, na sesję i zabijają losowych B N-ów, to znaczy, że zazwyczaj są znudzeni. Jak są znudzeni, no to no panie, no tak wyszło, nie? Coś, coś skrewiłeś, mistrzu gry.
To nie lepiej po prostu o tym porozmawiać? Skąd się biorą takie pobudki czasami u graczy?
Znaczy, oczywiście, że lepiej jest porozmawiać ze sobą szczerze, czego oczekujemy, oczekujemy względem siebie, względem mistrza gry, względem sesji, względem systemu, który będziemy grać.
Mhm.
Natomiast to są e, trudne rozmowy dla er pe gie owców, ponieważ wymagają pewnego, pewnego wyjścia spoza strefę komfortu i jasnego określenia, czego chcemy.
Mhm.
Jest, czasami jest bardzo ciężko zebrać informacje od graczy, na przykład jak spytasz ich, jak była sesja, no powiedzą ci, no fajnie. Ale co to znaczy, że sesja była fajna? Co ci się w niej konkretnie spodobało, nie? Jak pytasz, to gracze nie zawsze, nie zawsze chcą i nie zawsze potrafią odpowiedzieć, co, co było fajne, więc taka rozmowa, która mówi, ej, w co byście naprawdę chcieli pograć i jaki my tu mamy naprawdę problem i czemu ty to zrobiłeś, a ty zrobiłeś to, jest o wiele trudniejsza, bo już wymaga od nas jakiejś takiej no, otwartego powiedzenia, co, co nam naprawdę na sercu leży, bo to generalnie w ogóle jest tak ludzko trudne, nie?
Mhm. Mhm. E, to może, żeby zapobiec takim sytuacjom, lepiej przed sesją porozmawiać, czego oczekujecie w kolejnych sesjach. Jak sobie wyobrażacie tą grę.
Tak, oczywiście, gorąco wszystkim polecam coś, co nazywa się sesją zero, w której ustalamy wspólne zasady, na jakich gramy przy stole. Tak jak mówiłem, ja jako mistrz gry ustalam zawsze jedno, że absolutnie nie pozwalam na granie graczom przeciwko sobie. I niech każdy z graczy wtedy powie, czego od tego systemu by oczekiwał i jak on go widzi. I wtedy mistrz gry może powiedzieć, że on go widzi trochę inaczej i wtedy można spróbować ustalić jakąś wspólną, wspólną ścieżkę. Niech powiedzą, co oni by w danej grze chcieli eksplorować, tak? Co, jakie elementy, e, jakie elementy chcieliby e, uwypuklić. No i to bardzo, bardzo ułatwia. No bo weźmy tutaj tak popularne dedeczki piątkę.
Mhm.
No to jest gra generalnie, która polega na tym, że jej sercem jest chodzenie po lochach, zdobywanie skarbów i pokonywanie przeciwności. No ale jak masz pięciu graczy, którzy może chcieliby grać bardami i nie wiem, biegać po karczmach, to może należy się zastanowić, jak, jak wypośrodkować to w najprostszy sposób. No oczywiście, słuchajcie, jest wielki konkurs bardów, ale wasza konkurencja oszukuje, nie? I potrzebujecie magicznych lir, które podkręcają waszą muzykę, które znajdują się na dole tego lochu, nie?
Mhm.
Gracz ma motywację, żeby do tego lochu iść, ty masz ten loch, który możesz poprowadzić, a następną sesję, słuchaj, oni mają te liry, są na nie nakręceni, to możesz im poprowadzić sesję o tym, jak odbywają się bardowe, bardowskie dżemy, gdzie oni na tych magicznych lirach grają, tak? No to jest taki zupełnie najbardziej jaskrawy przykład, tak?
Mhm.
Jak masz w drużynie pięciu magów, tak? Czy też czterech magów, to, to, to oni raczej będą chcieli eksplorować plany astralne, więc yy, pomyśl o tym, jak ta twoja kampania w tych planach astralnych będzie wyglądać, albo jeżeli nie chcesz, nie chcesz prowadzić im kampanii o planach astralnych, pomyśl o tym, jakie elementy, które e, sprawiły, że oni wybrali tych magów i jak oni je widzą, chcesz umieścić w swojej kampanii.
Czyli zdecydowanie jesteś za tym, że nasze emocje, to co czujemy w życiu, przenoszą się na to, jak odgrywamy nasze postacie. Czyli rzeczywiście jakąś e, teraźniejszą cząstkę nas, tego co się w środku tam u nas dzieje, przelewamy na te postacie.
Tak, tak jest zawsze. Zarówno tak się dzieje u graczy, jak u mistrza gry. Mistrz gry jak ma zły dzień, to też przelewa go na sesję.
Ci odpowiedzialni te sesje odwołują, ci mniej odpowiedzialni zazwyczaj prowadzą sesje, w których te złe swoje emocje wylewają, no bo no,
I T P K.
na przykład T P K, albo po prostu słaba sesja, albo coś, z czego później jest bardzo ciężko się wykręcić. No, e,
Czyli lepiej odwołać sesję, a nie się męczyć.
tak, to polecam zdecydowanie wszystkim. E, zdecydow- R P G ma nam sprawiać przyjemność, więc jeżeli wiesz, że jesteś zmęczony i masz poprowadzić słabą sesję, bo jesteś zmęczony, bo jesteś sfrustrowany pracą, to lepiej odwołaj tą sesję i zaproś przyjaciół na piwo i chipsy, jeżeli oni już wiesz, oni poświęcili na to swój czas. Oni, jak jesteście zgraną paczką, to się zrozumiecie.
Jeszcze takie personalne pytanie, wolisz gry narracyjne, czy bardziej mechaniczne i czy to bardziej wypośrodkowujesz?
E, Wolę gry, które są bardzo jasno określone.
Mhm.
To znaczy, lubię gry takie jak Deadlands z bardzo wyraźnym settingiem, bardzo jasno określoną rolą graczy w nich, niż i bardzo pasującą mechaniką do nich. Więc ja się stawiam zupełnie po środku, przy czym najbardziej lubię gry, które są jasno określone. Jasno i wyraźnie.
Mhm. Bardzo Ci, Bartku, dziękuję za rozmowę.
Ja również nie.
E, mam nadzieję, że spojrzeliście na pewne aspekty z zupełnie innej perspektywy i zapraszamy do kolejnego odcinka. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję.